Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dziś przychodzę do Was z długo niewidzianymi na moim kanale ulubieńcami. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz nagrywałam tego typu film, może z rok temu, może nawet jeszcze więcej czasu minęło, nie mam pojęcia. W każdym razie dzisiaj zapraszam Was właśnie na ulubieńców. Będzie i kosmetycznie, i niekosmetycznie, więc mam nadzieję, że tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Zacznijmy od kosmetyków i jeszcze jedna uwaga na wstępie. Dajcie znać, co sądzicie o moich włosach. Dzisiaj nie wiedziałam, co z nimi zrobić. Stwierdziłam, że nigdy nie nosiłam przedziałka na środku, jakoś tak, nie wiem. Stwierdziłam, dobra, zrobimy. Jakoś, nie wiem, czuję się dziwnie w tych włosach, trochę je podkręciłam z tego względu, że zawsze noszę przedziałek i wszystkie włosy na moją prawą stronę, więc jak zrobiłam sobie na środku przedziałek, to ta strona była taka, wiecie, przyklapnięta, ta znowu <laughs> sterczała i stwierdziłam, że trochę sobie tutaj te włosy podkręcę, żeby jako taką się układała, ale powiem Wam szczerze, że się nie czuję komfortowo. Na dodatek teraz w czasie pandemii nie robię makijażu praktycznie w ogóle, naprawdę, bo od czasu do czasu tylko jak jakiś film dla Was nagrywam, a już na pewno nie noszę takich intensywnych odcieni na ustach, jak właśnie mam dzisiaj i też się w tym kolorze czuję niekomfortowo. Jak kiedyś uwielbiałam ten kolor, to jest Next, niestety nie pamiętam jego nazwy, tak teraz się czuję jakoś dziwnie, więc dajcie znać, czy dzisiaj nie straszę, jakoś tak, nie wiem, jakaś taka jeszcze blada jestem na dodatek. Dobra, nieważne, czuję się dzisiaj dziwnie, natomiast mam nadzieję, że mimo wszystko nie jest źle. Zacznijmy od kosmetyków. Produkt, który zawsze mam na twarzy i mam go dzisiaj również, czyli bronzer. Czasami dostaję właśnie od Was pytania o konturowanie, czego używam. To jest bronzer, który ja dostałam od jednej z Was, od Łucji. Bardzo Ci, kochana, jeszcze raz dziękuję. Już dziękowałam tysiące razy, natomiast to jest produkt, który u Łucji się nie sprawdził, a u mnie sprawdził się rewelacyjnie. No tak jak mówię, cały czas ten produkt mam na twarzy. Jest to puder brązujący numer 107 Natural Tan i to jest marka Sensique. I powiem Wam, że tutaj po tym bronzerze już można zobaczyć, jak bardzo go lubię, bo sięgnęłam denka. To jest taki produkt, który ma tak dziwny właśnie kolor, jak możecie zobaczyć, w sensie dziwny, dla mnie dziwny, bo on się mi świetnie sprawdza właśnie jako bronzer na kości policzkowe, ale ja też go dodatkowo używam jako właśnie taki puder brązujący, czyli żeby troszeczkę ocieplić twarz. Nakładam go tutaj na linię żuchwy, żeby ukryć moją, wiecie, drugą brodę. Nakładam też na mój duży nos, właśnie troszeczkę z boku ten bronzer, żeby go troszeczkę też, wiecie, optycznie zmniejszyć i delikatnie na linię czoła. I świetnie mi się sprawdza i tak, i tak. No być może na policzkach mógłby być bardziej chłodny, ale tak naprawdę nie przeszkadza mi to kompletnie. Więc ja się z tym pudrem brązującym bardzo polubiłam i jeżeli jesteście bladziochami i szukacie czegoś właśnie do konturowania, ewentualnie do ocieplania twarzy, to ja ten produkt bardzo lubię i Wam go polecam. Następnie dwa produkty, o których ostatnio wspominałam w którymś z filmów, że nigdy się nie pojawiły, to produkty w ulubieńcach, a powinny.
Pierwszy produkt jest to samoopalacz Face Tan Water od marki Eco by Sonia Driver. I to jest, moi drodzy, właśnie samoopalacz naturalny do twarzy i moje pierwsze użycie było po prostu tragiczne, z tego względu, że ja nie za bardzo wiedziałam, jak ten produkt nałożyć, żeby nie porobić sobie smug, i też się nie spodziewałam, że on zabrązowi mnie tak mocno po pierwszej aplikacji, że po prostu nie dość, że miałam zacieki, to jeszcze byłam właśnie za ciemna. Ja go sobie natomiast przelałam do buteleczki z atomizerem i teraz robię tak, że dosłownie 3-4 pompki spryskuję sobie w ten sposób całą właśnie twarz, tutaj szyję i dekolt, i później takim bawełnianym, wielorazowym płatkiem kosmetycznym dosłownie przejeżdżam sobie całą twarz, rozcieram sobie szczególnie tu przy linii, wiecie, włosów ten produkt, żeby właśnie nie porobić sobie żadnych zacieków. Więc ja go po prostu na całej twarzy, szyi, dekolcie rozprowadzam takim wakcikiem i na drugi dzień opalenizna jest intensywna, natomiast ona nie jest bardzo ciemna. Ja się czuję mimo wszystko dalej w tym kolorze, <laughs> nazwijmy to tak, bardzo komfortowo. Widać dobry efekt, intensywny, natomiast nie jestem zbyt ciemna, nie mam zacieków, więc taka aplikacja po prostu sprawdza mi się najbardziej. Jedyny minus jest taki, że ten produkt jest bardzo duży. Tutaj mamy, moi drodzy, 100 ml. Jak na samoopalacz twarz, szyja, dekolt to jest naprawdę bardzo duża pojemność, a do zużycia mamy go tylko przez 12 miesięcy. Dodatkowo jest drogi, on kosztuje ponad 100 zł, już nie pamiętam, chyba nawet 150, więc ja bym Wam radziła po prostu kupować go na spółkę z kimś, z dwoma, trzema, najlepiej nawet osobami i każdemu zrobić odlewkę i to Wam spokojnie wystarczy na rok właśnie użytkowania na twarz, szyję, dekolt. Ja go używam raz w tygodniu, czasami trochę rzadziej i powiem Wam, że ja go zużyłam dosłownie odrobinę, a za niedługo niestety już się chyba nie będzie nadawać do użycia. Muszę sprawdzić dokładnie, kiedy go kupiłam, ale wydaje mi się, że to było w tamtym roku gdzieś właśnie maj? Nie wiem, muszę sobie sprawdzić po prostu moje, wiecie, filmy. W każdym razie ten produkt jest świetny. I jeszcze jedna rzecz naturalna, jest to sok aloesowy marki Asoa. Jest to marka polska. Sok aloesowy, który przepięknie nawilża, łagodzi moją twarz. Tutaj niestety już jest Denko, to już w tej butelce niestety nic nie ma i zobaczycie ten produkt znowu właśnie w projekcie Denko. Natomiast to była sama przyjemność używać właśnie tego produktu. Tutaj mamy informację, że ma właśnie łagodzić podrażnienia, stany zapalne, mikrourazy skóry. Co tu jeszcze? Ma właśnie skórę doskonale nawilżać, łagodzić oparzenia słoneczne, działać antyseptycznie i przeciwbakteryjnie, przeciwzmarszczkowo i odżywczo. I tak, moja skóra była tak niesamowicie taka napięta, wygładzona, ujędrniona, nawilżona właśnie po tym soku aloesowym, że to było po prostu niesamowite, więc ja Wam też również ten produkt polecam. Ja bardzo chętnie do niego znowu wrócę. Na razie nie mam takiej potrzeby, bo jeszcze mam inne właśnie tego typu wody wiecie, schowane w moich zapasach, natomiast chętnie do niego wrócę, bo naprawdę ten sok był świetny. Moja skóra była po prostu niesamowicie po nim nawilżona i dodatkowo właśnie to uczucie takiego, wiecie, napięcia jakby skóry, ale i wygładzenia. Naprawdę skóra bardzo była przyjemna w dotyku, więc to są trzy moje ulubione produkty w ostatnim czasie i to nie są ulubieńcy ostatnich miesięcy, bo tak naprawdę ja już tych produktów używam no już od dobrych kilku miesięcy, jak nie no tego już chyba z rok używam, tak mi się wydaje, że już gdzieś teraz minie właśnie ten czas. Następnie, kochani, rzeczy, które jeszcze tutaj mam na biurku, bo później będą jeszcze dwie książki i kanał na YouTube, więc zacznijmy od tych rzeczy, które jeszcze mam właśnie tutaj na stole. Jak pokazałam Wam we vlogu, że zdecydowaliśmy się z Aleksem na zakup maty Pranamat Eco, były pytania właśnie, żebym powiedziała, jak ta mata działa i czy rzeczywiście jest sens wydawać na nią w naszym przypadku 80 euro. Tak mi się wydaje, że sama mata kosztuje właśnie 80 euro. I powiem Wam, że myśmy ją kupili, wydaje mi się, że gdzieś tak koło lutego. Wydaje mi się, że to był ten okres. I powiem Wam tak, myśmy tą matę kupili z tego względu, że my mieliśmy oboje z Aleksem bóle kręgosłupa. W moim przypadku te bóle, ja nie wiem jak u Aleksa było, natomiast on mówił, że dosyć często ma bóle kręgosłupa, ale ile to trwało, nie mam pojęcia. Natomiast w moim przypadku było tak, że ja od dobrych kilku lat, tak mi się wydaje, że jak już przyjechałam do Niemiec, to właśnie zaczęłam mieć bóle kręgosłupa, takie promieniujące od czasu do czasu na moją prawą nogę i to był właśnie taki ból, że czułam po prostu, że on idzie od lędźwi, że tam mnie zaczyna po prostu boleć i nagle on promieniował na całą moją prawą nogę, aż do po prostu palców stóp. To było po prostu straszne, bo w tym momencie ja po prostu nie byłam w stanie nic zrobić, nie byłam w stanie ani się podnieść, ani wiecie, się pochylić, ani nie byłam w stanie tą prawą nogą ruszyć i co jakiś czas właśnie taki ból miałam. No i ze względu właśnie na te nasze bóle kręgosłupa stwierdziliśmy z Aleksem, że po prostu spróbujemy właśnie tej maty, którą tak polecają wszyscy youtuberzy i ja czasami, wiecie, biorę sobie te opinie z dystansem. Jak wszyscy coś polecają, to wiecie, różnie z tym bywa, więc ja sobie do tego podeszłam tak właśnie z dystansem. Natomiast w przypadku tej maty i w ogóle produktów Pranamat Eco jest taka możliwość, że jeżeli w ciągu 30 dni nie zauważycie rezultatów, po prostu stwierdzicie, że ten produkt nie jest dla Was, to po tym okresie czasu możecie matę, czy jeżeli macie zestaw razem z poduszką, możecie spokojnie do nich odesłać i dostajecie zwrot pieniędzy. Więc ja stwierdziłam właśnie z Aleksem, że spróbujemy, nic nie tracimy, możemy tylko zyskać i się zdecydowaliśmy i powiem Wam, że to był strzał w dziesiątkę. Załóżmy, że kupiłam gdzieś w połowie lutego tą matę, bo już naprawdę nie pamiętam dokładnie, ale mamy cały marzec, cały kwiecień i właśnie trochę lutego. I powiem Wam, że przez ten czas nie miałam ani razu właśnie tej sytuacji z tym bólem kręgosłupa promieniującym.
do mojej prawej nogi, więc coś jest na rzeczy. Jak pytałam Aleksa, jak się czuje po użyciu tej maty, to też sobie bardzo zachwalał, że rzeczywiście ból kręgosłupa ustaje. Ja tak naprawdę od tego czasu właśnie jak zaczęłam używać tej maty, nie mam w ogóle bólów kręgosłupa, więc ja teraz na nią się kładę tylko po treningu, jeżeli potrzebuję rozluźnić moje mięśnie, właśnie się zrelaksować, bo mimo że początkowe użycie tej maty rzeczywiście jest bolesne, nie umiałam sobie tego na początku wyobrazić, jak to wszyscy tak opowiadali, to jest rzeczywiście bolesne, bo te tutaj kwiaty lotosu naprawdę się nam wbijają w skórę. Więc dopiero jak przetestowałam, to się przekonałam, o co chodzi. Natomiast ciało się jakby do tego przyzwyczaja i później naprawdę jest świetny efekt też właśnie rozluźnienia mięśni, więc ja po treningu lubię po prostu od czasu do czasu sobie z tej maty w takim celu skorzystać. Jeszcze coś miałam powiedzieć, jakaś myśl mi przeleciała przez głowę, ale oczywiście zapomniałam. Nie wiem, aha, że próbowałam też robić na tej macie masaż stóp, natomiast jeszcze nie jestem w stanie po prostu stanąć na tej macie. W skarpetkach przypuszczam, że byłoby lepiej, natomiast stanąć gołymi stopami na tej macie to jest po prostu ból niesamowity w moim przypadku, więc ja sobie robię tak, że po prostu siadam i opieram sobie właśnie stopy na tej macie, żeby je sobie wymasować, żeby właśnie dać im takiego, wiecie, odpoczynku i wtedy jest ok, ale stanąć jeszcze na tej macie nie potrafię, więc to jest kolejna rzecz. I jeszcze jedna mata, pewnie tutaj wielu z Was nie zdziwię, mata do jogi. Od jakiegoś czasu praktykuję codziennie jogę 6 razy w tygodniu. To jest po prostu aktywność fizyczna, którą pokochałam niesamowicie. Lubię ćwiczyć z Chodakowską, natomiast no, joga tutaj przebija ją zdecydowanie. I chciałam właśnie zainwestować w dobrą matę, która nie będzie kosztować miliony monet, ale mimo wszystko, która będzie dobra jakościowo. I co dla mnie było najważniejsze, to to, żeby się na niej nie ślizgać, żeby się nie ślizgały stopy, żeby się nie ślizgały dłonie. W jodze to jest bardzo istotne, natomiast właśnie przy treningach z Chodakowską to też miało dla mnie dosyć duże znaczenie. Ja się zdecydowałam akurat na matę marki Yoga Line, ale chciałabym Wam ogólnie polecić tego typu maty, niekoniecznie tą markę. Chodzi mi o maty z naturalnego kauczuku. To jest po prostu rewelacja. Nie, że z tą matą się nic nie dzieje. Ostatnio ją myłam pod prysznicem, potem sobie ją wyłożyłam na wieszak na pranie i zauważyłam, że właśnie wieszak mi porobił w niej takie odciski jakby. I już byłam przekonana, że ten materiał, ten kauczuk nie wróci właśnie do swojej poprzedniej formy, a okazało się, że jak mata postała, nie wiem, kilka godzin, wszystko wróciło do normy, więc nic się mi z nią nie stało. Co najważniejsze, nie cierpią moje kolana, moja grubość to jest chyba pół milimetra, jeżeli się nie mylę. Są maty do jogi oczywiście cieńsze, natomiast ja mam dosyć wrażliwe kolana, na dodatek wystarczy, że się gdzieś lekko uderzę i od razu robią mi się siniaki, więc potrzebuję, szczególnie dla moich kolan, właśnie grubej maty, więc ta pół milimetra sprawdza się świetnie i co najważniejsze właśnie to jest naturalny kauczuk, I nie ślizgam się w ogóle. Nieważne, czy robię mostek, czy robię jakąś właśnie praktykę jogi, czy ćwiczę z chodakowską i moje dłonie mają dobrą przyczepność i stopy gołe, i czy ćwiczę w obuwiu. Cały czas ta przyczepność jest rewelacyjna, więc jeżeli szukacie dobrej maty właśnie do jakichkolwiek ćwiczeń, potrzebujecie dobrej przyczepności, to ja Wam właśnie polecam maty z naturalnego kauczuku. Dobra, odsuwam ją i teraz troszkę sobie jeszcze pogadamy a propos książek, a i jeszcze kanały na YouTube. To zacznijmy może, nie wiem, niech będą książki. Dwie książki, które chciałabym Wam polecić. Jedna z tematyki Zero Waste. Ostatnio opowiadałam właśnie o tej książce w filmie, gdzie mówiłam o innych też książkach, które warto przeczytać na temat Zero Waste. Jest to książka Wykorzystuję, nie marnuję, 52 wyzwania Zero Waste. To jest książka dla osób, które zaczynają swoją przygodę z byciem Zero Waste, ale też dla tych osób, które już, tak jak ja, wprowadziły jakieś zmiany w swoim domu, ale nadal jakby nie mają dosyć. Ja tak naprawdę odkąd zaczęłam się interesować Zero Waste, mam potrzeby cały czas właśnie ulepszania, zmieniania czegoś w domu, żeby sobie to życie ułatwić, żeby więcej oszczędzać, żeby mieć więcej czasu, żeby nie marnować czasu na, nie wiem, na jakieś sprzątanie niepotrzebnych rzeczy i tak dalej. Więc ta książka też była zdecydowanie dla mnie z tego względu, że dużo z tych wyzwań jeszcze mogłam w swoim domu właśnie, mogłam je wykonać, wykorzystać. Z tego względu, że właśnie tutaj mamy 52 różne wyzwania. Od tego, żeby zmienić swoją dietę i kupować bardziej lokalnie, od zrezygnowania z toreb, tych, wiecie, jednorazowych zrywek, poprzez noszenie własnej butelki na wodę i tak dalej, po jakieś właśnie sprzątanie garderoby i inne właśnie dziedziny, więc tutaj każdy coś znajdzie dla siebie, niezależnie czy zaczynacie swoją przygodę z Zero Waste, czy w ogóle teraz słyszycie pierwszy raz na ten temat, a chcielibyście właśnie być bardziej ekologiczni, chcielibyście zyskać nową przestrzeń. No, pojęcie Zero Waste, tak jak Wam ostatnio mówiłam, jest tak pakowne, tutaj się pod nim tak wiele kryje, że myślę, że jeżeli jesteście na etapie osób początkujących, to myślę, że warto na ten temat dużo czytać, bo naprawdę Zero Waste ułatwia zdecydowanie życie na wielu płaszczyznach. I jeszcze jedna książka, którą dosyć niedawno przeczytałam, opowiadałam Wam o niej też we vlogu, natomiast teraz już mogę Wam opowiedzieć o niej trochę więcej. Jest to książka Mama na roślinach. To jest książka przeznaczona dla kobiet w ciąży, ale też dla mam karmiących piersią, czy w ogóle mam, które już właśnie mają swoje dzieci. Jest to książka, która opowiada o wegetarianizmie i weganizmie, natomiast jak sama autorka mówi, można tą książkę wykorzystać nawet nie będąc mamą, czy mając piątkę dzieci, wiecie o co chodzi, że tak naprawdę ta książka jest dla każdego, nie tylko dla kobiet w ciąży czy kobiet karmiących.
Bo to jest książka, która opowiada, jak prawidłowo jakby zbilansować swoją dietę, czyli jak tworzyć dietę roślinną, żeby była przede wszystkim zdrowa, ale też pełnowartościowa, żeby nie mieć jakichś niedoborów. Opowiada o tym, jakie witaminy należy suplementować, jakich nie trzeba, jakie witaminy, minerały dostarczamy sobie właśnie z pokarmem, jak planować sobie posiłki, żeby jak najwięcej tych substancji odżywczych po prostu sobie dostarczyć. Więc myślę, jeżeli się interesujecie po prostu zdrowym odżywianiem, nie tylko wegetarianizmem czy weganizmem, albo nie jesteście kobietami w ciąży albo karmiącymi, to mimo wszystko myślę, że warto tą książkę przeczytać, żeby po prostu poszerzyć swoją wiedzę. Ja po nią właśnie w takim celu sięgnęłam i naprawdę bardzo wiele ciekawych informacji z niej wyniosłam, więc to była taka fajna, przyjemna lektura, fajnie się czytało, bardzo prosty język, mimo że właśnie dużo o witaminach, o jakichś innych związkach, wiecie, odżywczych, to się czytało tą książkę niesamowicie przyjemnie. Troszkę ponad 300 stron, niecałe 400, tak mi się wydaje, 390, może coś mylę, w każdym razie niecałe 400 stron, a bardzo szybko się czytało, więc tą książkę Wam również polecam. I jak już byliśmy przed chwilą przy temacie jogi, to chętnie jeszcze do tego tematu powrócę, bo chciałabym Wam opowiedzieć o dziewczynie, która po prostu mnie ujęła sobą. Nie tylko praktykami jogi, ale ogólnie jakby całością swojego kanału, tym jaka jest życzliwa, jaka jest ciepła, jaką ma niesamowitą wiedzę nie tylko na temat jogi, ale powiedziałabym też trochę psychologii, zdrowego odżywiania, bo u Gosi Mostowskiej, bo o niej mowa, na kanale można naprawdę znaleźć kawał, myślę, ciekawych informacji, kawał dobrej wiedzy. Ja z Gosią zaczęłam właśnie praktykować jogę, natomiast tak mnie dziewczyna właśnie ujęła tym swoim spokojnym głosem, ale mimo wszystko ona nie jest nijaka. Ja nie lubię osób właśnie takich nijakich, wiecie, jeszcze z takim spokojnym głosem i tak dalej. Ja lubię mimo wszystko osoby takie żywiołowe. Gosia mimo właśnie swojego takiego spokojnego głosu i takiej przyjemnej barwy głosu jest taką osobą, którą się przyjemnie słucha i właśnie to jej ciepło po prostu mam wrażenie tak do niej przekonuje, więc ja uwielbiam wszystkie jej filmy, oglądam stare filmy, bo po prostu interesuje mnie tam tematyka nie samej tylko jogi, ale też inne tematy właśnie, jakie Gosia po prostu porusza na swoim kanale. Mamy tam troszeczkę o rozwoju osobistym, mamy jakby teorię jogi, jogę dla początkujących, ale to nie są praktyki, tylko właśnie Gosia opowiada Jak w ogóle się za jogę zabrać, co to jest joga, bo wszyscy myślą, że joga to jest sport, że to są ćwiczenia, a tak naprawdę za jogą, za pojęciem jogi kryje się niesamowita filozofia, więc tutaj u Gosi też możecie się tego dowiedzieć. Są fajne foodbooki od jakiegoś czasu właśnie wegańskie, które bardzo chętnie obejrzałam, mimo że weganką nie jestem, ale wyglądają te przepisy bardzo apetycznie, więc zapraszam Was serdecznie do Gosi. I jeden filmik, który mnie urzekł najbardziej i z którego najczęściej korzystam, muszę przeczytać, żeby nie pomylić nazwy. Wieczorna medytacja na dobry sen. To jest po prostu filmik, który sprawił, że mój sen po prostu jakby jest głębszy, wysypiam się bardziej, jestem bardziej spokojna. Nigdy nie byłam przekonana do medytacji. Kiedyś próbowałam, chyba będąc w liceum, ale ja w ogóle nie miałam wiedzy na ten temat, więc podjęłam się czegoś, czego nie rozumiałam i tak naprawdę nie widziałam w tym dalej sensu. Natomiast teraz, kiedy zaczęłam na ten temat więcej czytać, dowiadywać się, to rzeczywiście zauważyłam, że medytacja ma sens. Pozwala przede wszystkim osobom bardzo zestresowanym się wyciszyć, a że ja jestem takim, wiecie, taką energią, natomiast mimo wszystko nie zawsze ta energia jest we mnie dobra. Czasami też się właśnie dosyć mocno stresuję, czego wy pewnie po filmach nie widzicie, ale jestem osobą dosyć mocno stresującą się pierdołami tak naprawdę. To ta wieczorna medytacja po prostu daje mi takie wyciszenie, sprawia, że mój oddech jest głębszy, moje ciało się lepiej dotlenia i właśnie o wiele lepiej i szybciej mi się zasypia, więc jeżeli jeszcze nigdy nie medytowaliście, to myślę, że musicie ten filmik po prostu sprawdzić, bo naprawdę zasypianie po tym filmie, to znaczy po tym filmie, po tej medytacji, bo to nie chodzi o to, żeby ten filmik oglądać, tylko macie się położyć w łóżku, włączyć sobie tą medytację, Gosia będzie takim kojącym, pięknym głosem do Was mówić, a Wy się właśnie wyciszycie, uspokoicie, zapomnicie o tym, co się działo w ciągu dnia, szczególnie o tych negatywnych rzeczach i przygotujecie się do snu, który będzie moim zdaniem lepszy, bardziej głęboki, będziecie się czuć bardziej wyspani. Więc mam nadzieję, że Was przekonałam. Myślę, że warto też na ten temat po prostu troszeczkę więcej poczytać, jeżeli nie wiecie dokładnie, po co medytacja jest, bo ja tak jak mówię, też kiedyś próbowałam, natomiast nie miałam o tym kompletnie pojęcia, nie miałam żadnej wiedzy i wiecie, to było takie, no dobra, dobra, posiedzę sobie w kwiecie lotosu i tyle. No więc tak to u mnie wyglądało, więc jeżeli jesteście zainteresowani tematem, to na pewno o wiele więcej na temat medytacji znajdziecie też na kanale u Gosi. Pogoda się zmienia, raz się robi ciemno, raz się robi jasno, pada, raz nie pada, teraz jest piękne słońce, więc wybaczcie też zmieniające się dzisiaj w filmie światło. No i cóż, żegnam się z Wami, to byli moi wszyscy ulubieńcy. Dajcie znać, czy coś sprawdzicie, czy coś przetestujecie, może jakiś kosmetyk. Dajcie znać, jak moja dzisiaj fryzura, czy było znośnie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie kciuki do góry. No i oczywiście również mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam buziaki. Pa, pa!